Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. W tym poradniku pokażę Ci, jak dodać znajomego na Steam. Więc przechodzimy od razu do platformy Steam. Widzicie stronę główną. Tutaj na moim niku, gdy najdziecie na swój nick i macie, wyskoczył Wam wiele podzakładek, aktywność, profil, znajomi, wchodzicie w zakładkę znajomi. No i tutaj macie, po lewej stronie pisze Wam twoi znajomi i dodajcie znajomego, dodaj znajomego. Klikacie sobie tutaj. I tak, jeśli ktoś chce dodać Was poprzez kod lub możecie po prostu wejść w tą tu zakładkę, skopiować ten kod i wysłać do znajomego, który Was chce dodać, po prostu po tym kodzie będzie mu łatwiej. Ale jeśli przypuśćmy on Was chce dodać lub Ty jego chcesz dodać poprzez nick, na dole szukasz jego pseudonimu, czyli niku. Ja akurat posiadam kod znajomego, wklepuję go teraz, Ctrl V, bo miałem już skopiowany, no i mam Henji. Wysyłam mu zaproszenie, no i zaproszenie zostało wysłane i teraz czekam na jego akceptację. No i to tyle, a jeśli to chociaż jakoś komuś pomogłem, więc może zostawić lajka i jakiś komentarz, więc miłego, miłego wieczoru wszystkim, cześć, trzymajcie się.